Tu Polskie Radio dwadzieścia cztery, minęła północ. Wszystkiego najlepszego to pierwsze informacje w dwa tysiące dwudziestym roku. Joanna Skrzypiec. Wierzę w to, że dwa tysiące dwudziesty rok będzie rokiem polskich zwycięstw. To słowa prezydenta Andrzej Duda wygłosił noworoczne orędzie. Wyraził nadzieję, że słowem, którego będziemy używać najczęściej, będzie słowo sukces.
W stulecie wygranej Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku przypomnimy zmagania, które przesądziły o wyniku wojny polsko-bolszewickiej, a także o losach świata sto lat temu. Czekają nas również wielkie sportowe emocje. Liczymy na zwycięstwa naszej reprezentacji podczas Mistrzostw Europy w piłce nożnej oraz na medale polskich sportowców w czasie letnich Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Będziemy kibicować biało-czerwonym.
Prezydent złożył także rodakom życzenia osobistych sukcesów, realizacji planów, a także rodzinnego szczęścia. Straż Pożarna apeluje o rozsądek w czasie korzystania z fajerwerków. Każdego roku w czasie nocy sylwestrowej dochodzi do kilkudziesięciu pożarów. Strażacy przekonują do rezygnacji z indywidualnego korzystania z tego typu materiałów pirotechnicznych.
Urwane palce, obrażenia twarzy, blizny na całe życie. To nie typowe obrażenia weteranów wojennych, ale amatorów fajerwerków. Co roku nieumiejętne korzystanie z tych materiałów pirotechnicznych kończy się pożarem, mówi Paweł Frontczak z Państwowej Straży Pożarnej.
Co roku praktycznie podczas wyjątkowo pracowitej nocy sylwestrowo-noworocznej strażacy wyjeżdżają kilkadziesiąt razy tylko i wyłącznie do sytuacji, do najczęściej pożarów, które powstają w wyniku niewłaściwie używanych środków pirotechnicznych.
Ale wiele z tych zdarzeń jest wynikiem ludzkiej głupoty lub nieznajomości podstaw bezpieczeństwa.
Powinniśmy zachować bezpieczną odległość od budynków, natomiast tak na marginesie, używając środki pirotechniczne, nie wolno ich odpalać z balkonów czy też wewnątrz mieszkań, a takie sytuacje się zdarzały.
A takie wypadki to często efekt używania fajerwerków przez dzieci lub osoby pod wpływem alkoholu. Mariusz Pieśniewski, Polskie Radio.
W serwisie teraz Stany Zjednoczone. Amerykanie przygotowują się do powitania Nowego Roku. Na Times Square gromadzą się tłumy, aby zobaczyć opadającą kryształową kulę oznajmiającą początek Nowego Roku. W mieście wprowadzono nadzwyczajne środki bezpieczeństwa.
Po Nowym Jorku krążą specjalne oddziały policji i brygady antyterrorystyczne. Policja z psami strzeże metra i ulic prowadzących do Times Square. Po raz pierwszy do zapewnienia środków bezpieczeństwa użyto drony, które krążą nad miastem. Zamknięto większość alei prowadzących na Times Square. Wchodzący specjalnymi przejściami na Times Square nie mogą mieć plecaków i dużych toreb. Na ulicach nie mogą również koczować bezdomni. Po amerykańskich nalotach na cele milicji Hezbollah w Iraku i w Syrii oraz zaostrzeniu stosunków z Irakiem władze Nowego Jorku obawiają się zamachów terrorystycznych. Małgorzata Kałuża, Polskie Radio, Nowy Jork.
I wracamy do kraju. piętnaście tysięcy osób z sześćdziesięciu państw uczestniczyło w czterdziestym drugim Europejskim Spotkaniu Młodych organizowanym przez Ekumeniczną Wspólnotę Braci z Taizé. Młodzież wzięła udział w wieczornym czuwaniu modlitewnym o pokój na świecie. Uczestnicy podkreślali, że wrocławskie spotkanie było dla nich czasem modlitwy, ale także zawierania wartościowych znajomości.
Niesamowicie dobra energia i cudownie było, naprawdę.
Bardzo mi się podobało, że we Wrocławiu było tak dużo ruchu, bo brat Alois nas zapraszał, żeby być zawsze w drodze, chociaż nigdy nie wykorzenieni, więc byliśmy zakorzenieni na modlitwie, ale potem rzeczywiście młodzi się przemieszczali.
Brat Marek z Taizé. Udało się dzięki pomocy tylu młodych ludzi, pomocy miejscowego kościoła, pomocy władz miejscowych, dzięki rodzinom i, i ludziom starszym, którzy nie bali się otworzyć swoich domów dla młodych, więc to jest takie dzieło wspólne, które daje nadzieję, że razem można wiele dobrego zrobić.
Pomagaj nam troszczyć się o porzuconych i zapomnianych przez świat.
Za rok kolejne europejskie spotkanie młodych odbędzie się w Turynie. Dziś, czyli w pierwszy dzień nowego roku. Ostatni dzień spotkania. A ten dzień przyniesie zachmurzenie umiarkowane i duże. Proszę spodziewać się przelotnych opadów deszczu i deszczu ze śniegiem. Termometry pokażą od jednego stopnia na południowym wschodzie do trzech na północy i zachodzie oraz sześciu na wybrzeżu. Zimno będzie w rejonach podgórskich Karpat, tam około minus dwóch stopni. Powieje słabo i umiarkowanie z zachodu i północnego zachodu.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Pięć minut po północy.